Zaraz dam w tle meczyk, znaczy nie, że obraz, ale rzut, nie? Boiska. Marciniak, powiem wam, jestem dumny. Czterech Polaków. Czterech Polaków tam jest. Dobra. Obstawiajcie, kurwa. Francja czy Argentyna? Mówcie dokładnie wynik. Mało ludzi jest, to jak ktoś zgadnie dokładnie, to nie może być remisu, kurwa. Będzie remis, to pierdolę. To komuś coś dam. Wpierdol. Marciniak, kurwa. Wiecie, ile on już pół miliona zarobił na tych mistrzostwach? Marciniak, mam ból dupy. No i ty szczurze, kurwa, śmierdzący, dawaj to. Wiem, co wziąłeś, dawaj to. Kurwa, patrzcie, co wziął. Rogi, kurwa. Nie wiem, gdzie on znalazł, ale ja już słyszałem, że ma w mordzie. Kurwa, moje mieszkanie będzie do globalnego remontu przez ciebie. Nic, kurwa, tu nie ma. Otwórzmy, kurwa, otwórzmy. Będzie co? Będzie co? Eliksir słońca. Księga, kurwa. Powiem wam, zajebiście. No ale gówno, kurwa, tu nic nie ma. Widzowie, oddajcie moje pieniądze. Magiczny kamień. Chuj, że to nic warte nie jest. Kurwa mać. 8 wonów. 8 wonów. Dobra. Betujemy. Traum! 5 zł kolejne! Gdzie jest donate? Gdzie jest twój donate? Czekam na kolejne 5 zł, aż mi oddasz całą stówę, kurwa, przez ciebie. Jeszcze gdyby Pudzian przegrał na farcie, ale on tu się podłożył, kurwa. Samym go, kurwa, opierdolił. Nieważne, Traum, gdzie moje 5 zł? Proszę wysłać. Tak codziennie, kurwa, przez 20 dni. Za takie, kurwa, podpowiedzi z dupy. <laughs> I zajebiście, kurwa. Gol. A ja myślałem, że Francja wygra. Wiadomo, to dopiero 20 minuta, ale się w końcu uwolnią.
Nie mam bonusu setowego w ogóle. No, trudno, kurwa, życie. Widziałem, no. Ja widzę te odcinki, zanim one wychodzą, więc nie musimy o nich mówić. Widzicie? I doceniacie to, że moje szoty są tanie? Kurwa, już jest promocja, 25 zł szoty, co ty byś chciał? Jak Anusz, to i tak nie przelewasz, po co się pultasz o to? Kurwa, gdyby pultali się o to ludzie, co dają donaty, dzięki za wsparcie, to nic bym nie powiedział, nie? Ale ty, kurwa, ciągle się pultasz, a sam nic nie dajesz, więc po co te pultanie z dupy? Koło shot 50% mogę włączyć, bo to jest to samo w sumie. A pierdolisz twój cenny czas. Tylko przychodzisz i mówisz o piciu, alkoholiku jebany. Macie koło 50%. Kurwa, jak wam to przeszkadza, to dzisiaj będzie tylko koło czasowe i Soul Request. Macie. Kurwa. Nie ma shotów, fuck you. Narzekacze jebani. Coś jeszcze? A i buty na blok. <laughs> 2-0! Nie wierzę, kurwa, 2-0 jest, ty. <laughs> 2 kurwa 0. Ja w to nie wierzę, ty. Francja, ty ciulu. Dobrze, że kurwa nic nie postawiłem, bo... Kurs na Francję 50. 50 na Francję. Na remis 12. A że awans Francja dostanie 15. To lepiej dać awans. Wiepcie se 100 zł. Polecam, mówię wam. To jest mój pewniaczek. Francja to odrobi, zobaczycie, kurwa. Wspomniecie moje słowa. Francja to robi. Kurwa, dobra. Ja pierdolę, są szoty. Patrzycie, że są. Nie ma szotów, patrzycie, że ich nie ma. No ja pierdolę. Kurwa, to jest ostatni dzień, kiedy piję. I do Sylwestra nic nie piję. Chuj wam w dupę, nie? A zatęsknicie, kurwa. Francja zrobi remis czy nie? Że Francja wygra, kurs 60 jest. Wow. Wow. Dostałem w pierdol. Omdlenie dostałem dwa razy. A dziewczyny, twojej mamy? Będę się z nią widział dopiero jak wyjdzie z więzienia. <laughs> 30 poziom, wojownik pewnie mental. Minus 8. Na telefonie pokazuje minus 8, a na Windowsie minus 13. To ile jest? Co jest, kurwa? Racibórz, minus 13. A tu minus 7. To i tak, kurwa, zimno. To już mi się na dwór nie chce iść. Lub w domu dzisiaj pies, nie idziemy na dwór. <laughs> I co mówiłem, kurwa? Mówiłem? Mówiłem, że postawić na Francję? I będzie 2-1, ale nie w tą stronę.
Dawaj szybko 100 zł, postawimy na Francję. 50-0 kurs. Nie no, Mekambe nie jebnie. Mekambe tego nie jebnie. Ty kurwa, Arymen, ile ty do przodu masz? Gol! Gol, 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 gol. Można było postawić na remis, kurwa, 15 kurs był. 2-2? Kurwa, dawać! Ja pierdolę, mogłem postawić. Mogłem postawić, kurwa, na Francję, nie? A mówiłem! 60 kurs był. Kurs 60 był. Kurwa mać! Mówiłem, że postawić na Francję, kurwa! <laughs> A ja nie postawiłem nic dzisiaj akurat. Traum! Gdzie ty te twoje rady, kurwa, na 200 zł? Gdzie jest Traum, kurwa? To jest super, kurwa, twoje te. 60 kurs był. Kurs 60 był. Kurwa mać, powiem wam, jak Argentyna to mogła zjebać, nie? Jak Argentyna to mogła zjebać? Weźcie mi wyjaśnijcie. Ciekawe, czy będzie karma i jednak Francja to wygra, czy nie. Wiatr. Kurwa, ale nic więcej. 15 jakoś bym chciał. Albo diabły 20 z HP. No, ani jedna piętnastka. No nic, kompletnie. Dobra, ostatnie 4. Mogłeś mi dać na szoty. Ani jedna piętnastka, no kurwa. Ale piętnastka w jednym bonusie. To nie jest jakiś nie wiadomo jaki wybitny bonus. Zobacz, nie ma nic. 6%, 10%. Kurwa, skam jak betowanie. Błyskawice, kurwa, 10 do Peżeta. Dobra, mam pomysł jeszcze jeden.
No i nie ma 20 diabłów. Jebać. <coughs> Idę <coughs> wrzucić tu diamenta. <coughs> Gol! Jeee! A teraz to mnie mogą pocałować w dupę. Bukmacherzy się cieszą, bo Argentyna wygrała, ale dopiero po dogrywce. Karny? No nie pierdol, że znowu karny. <laughs> No, Mekambe puści to czy nie? Ten kurwa mecz jest piękny. Argentyna tyle razy dała dupy. Francja też. Trzy karne w jednym meczu. No co? Francja czy Argentyna, peoples? Francja czy Argentyna? Mi się wydaje, że Mekambe już nie da rady psychicznie. To strzeli? Jest! Argentyna! Argentyna! Strzelił. Tam jest jakaś babka, która koszulkę ściągnęła i cycki pokazała. I kamerman też to pokazał. Nie wiem, czy żeście widzieli. Kamerman kurwa jaja ma, widzę, zostali. Jak kwita jesteśmy? Spierdalaj! Kurwa, powiedziałeś, że mam postawić na Argentynę, tak? Był remis. Bukmacherzy do 90 minuty liczą mecze. Więc kurwa. Bym przegrał tą stówę kolejną. Zamknij mordę. Jesteś mi jeszcze winny 90 zł. Tego nie zapomnę, kurwa. Tylko spróbuj zapomnieć. Ech, to pies, kurwa. Dawaj, dawaj, szczura. Co ci mam zrobić teraz? Hmm? Mekambe! Mekambe! Ała! Ej, to bolało w nos. To bolało. Aż, ała. Kurwa. Dam ci mniej żarcia dzisiaj. Zaraz twoja piosenka je... Dobra, już puszczam. Ech, patrzcie, kurwa, tego beta. Minus 16 mi pokazywało, jak byłem w parku.
Ba. Ogień. Kurwa, 500 000, ja pierdolę. 500 000 i milion od Drake'a. Dajcie mi tą kasę i ja pierdolę streamowanie i was też. <laughs> Nigdy tak nie będzie. Żaden szejk mnie nigdy nie będzie oglądał, tylko biedusy, kurwa. A ja też jestem biedusem, nie jestem lepszy od was, więc spokojnie.
I żółw biegnie wzdłuż boków. Trzy boki pokonuje w ciągu 90 sekund, ale ostatni bok robi w minutę i 30 sekund.
Czekaj, nie mogę się skupić. Jak jest kwadrat i żółw biegnie, bo się wrócił?
Czemu?
Nie wiem, zjebana zagadka, prostokąt, kurwa. Kwadrat pitagorejski i chuj. Kurwa mać, a nie mogłeś to zrobić na spokojnie? Nie chuja, nie dam ci moda za takie gówno. A, kurwa, kurwa, ale fart! Ja pierdolę. Widzicie, bez Rubina to ciężko. Madness, dobra. Tylko kurwa, żeby nie było tak, że każdy mi wyśle, niech koło zadecyduje. A jako, że chujowa zagadka, bo się nie skupiłem, dam ci koło 30%. Dawaj, dawaj, dawaj! Dalej, malina! Kurwa.
Na 50 albo mod, albo kolejne 50 wysyłam, a Antypis podobno ma na imię Andrzej.
Wysyłasz kolejne 50? No dobra, kurwa. Przegrałem? <laughs> Ja pierdolę, to nie mogę auto wystawiać jednak. Pewnie odpalał się skurwysyn jebany. <laughs> Jak kurwa Argentyna. Z Francją. Dobra, kurwa, gdzie moje pieniądze? O! Mogę dać jeszcze 1-0. Mam nadzieję, że będziesz miał na chleb, że nie były pieniądze na chleb. To jedziemy. 30 sekund. <laughs> Ech, Pudzian oddał, kurwa. Dobra. No i pięknie. 40 poziom ukończony. Ale ona ma chyba sponsora, więc nie można panować sponsora. Takie zasady. Chyba ma sponsora, nie wiem nawet. Albo ma Gmoda. Coś tak, coś jedno z dwóch ma. Nie no, muszę się trzymać zasad. Mimo że kocham pieniądze, to jednak nie mogę. Ale jak dasz 500 zł, to przymkniemy oko, nie? Wiecie, nic nie było. Tam popłaczę, popłaczę, ale chuj z nią. <laughs> Nie, kurwa, misklik w Metina, no się ja pierdolę. Wiedziałem, że tak to się skończy, jak będę koło Metina bił. Nie mam potek, kurwa, więcej. Super, Jakub, super. Po co mi poty? Pierdol to. <laughs> Nawet na ogień się nie zmieni. <laughs> Ja pierdolę, ale kurwa wstyd. Co tu się odpierdala? Czemu mam taki mały damage jeszcze raz? Co to za bonus wszedł? Wartość ataku minus 1600. <laughs> Juhu, dobrze! Piękny bonus, kurwa. Ni chuja nie zrobię tego piętra. Będzie ryzykowne, ale chuj. A jebać, kurwa, nie dam rady. Nie dam rady. Za mało statystyk Sungma mam. I mi nie starczy i dostaję w pierdol, bo nie mam jakiejś statystyki. Nie dla mnie. 60 poziom to jest mój maks. Nie wiem, 200 to jest za mało. Ale ja się nie zgodziłem, czemu wysłałeś, jak się nie zgodziłem? Nie rozumiem cię kompletnie. Kurwa mać. Madness, co z tym fantem zrobimy? Nie chcę jej dawać bana na tydzień. Nie jestem simpem, ale kurwa no jednak wiesz, magię moda. Co z tą kasą robimy? Powiedz mi. Mogę dać ci moda i napić się szoty, kurwa. No to masz moda jako nagrodę pocieszenia. Dzięki, widzicie? To jest wierny widz. Nic ode mnie nie chce, daje mi dla lepszego dzionka. A wy tylko kurwa daj, daj. Zrób, daj. Takich widzów się szanuje, kurwa. A nie.
Daj.
Co? Madness chyba nie zajebał starej z portfela. Nie ma 800 zł. Albym kurwa się śmiał, jakby wysłał faktycznie te 800 zł, żeby zbanować Antychryst. Kurwa, już nie dowierzałbym w ludzi, na co wysyłają pieniądze, naprawdę. Jeszcze na szoty rozumiem, na przedłużenie streama też rozumiem. Bo ja zbieram szkło i wyrzucam po czasie, jak mi się siatka zapełni, nie? Czekajcie, ja wam pokażę z jednego tygodnia siatkę, kurwa, ile żeśmy pili. Patrzcie, kurwa. Jak to ma chyba z 15 kilo, kurwa. Jeszcze wali. Ja ci mogę dać chuja do dupy co najwyżej. Jaką gierkę? Nie mogę dać ci gierki, bo wyjdę na simpa jebanego. To, a ja nie chcę być uważany za simpa. No to jak nie chcesz mojego chuja do dupy, no to trudno. To nic nie dostaniesz. No, chcecie zobaczyć mojego pieska? Jak walczył z Samojedy? Widzicie? Kamerman obraca kamerą.
No i mój pies uwielbia inne psy. Z każdym się bawi. Nie każdy toleruje, nie? Niektóre warczą, nie lubią szczeniaków. Właśnie pamiętajcie o tym, że kubki można kupić. Zostało 7 sztuk. Macie, 7 sztuk zostało. Kupować, kurwa, bo nie, chcę mieć w końcu spokój z tym gównem. Znaczy w sensie polecam serdecznie. Jutro się zdziwimy. Jutro to komornik przyjdzie, bo miałeś alimenty przelać. A mi przelałeś, kurwa. <laughs> Dobra, uwaga. Nie powiodło się. A w ogóle to nie jest tak, że tutaj też maksy nie mogą wejść? Super. Super. Oddało. Dobra, moi drodzy, ja spadam, nie chce mi się. Idę chyba sobie jakieś ciasto pierdolnąć na dobranoc albo coś. Ta, będzie jutro stream, no. Będzie na pewno. Koło 20.